W mojej dłoni kawa od zaprzyjaźnionego Cafe and Race'a, za moimi plecami tor wyścigów konnych na warszawskim Służewcu. Zaparkowane w tle klasyczne samochody mogą oznaczać tylko jedno. Youngtimer Kawa i Samochody 2023 w nowej lokalizacji, właśnie tutaj na Służewcu. Zapraszam Was serdecznie na materiał i na relacje z tego wydarzenia, które zorganizowaliśmy 16 lipca 2023 roku. Na koniec tego materiału będę miał dla Was również niespodziankę odnośnie naszych regularnych spotkań, więc oglądajcie do końca. Zapraszam.
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
To jest Porsche 928S. Ten samochód jest dla mnie niesamowity, dlatego że pokazano go w roku 1977 i uważam, że wtedy wyglądał jak statek kosmiczny na drogach, jak się porówna ten samochód do innych. Ten egzemplarz jest z 85 roku, czyli jest po kilku modyfikacjach, ale jeszcze w tej klasycznej budzie. Rok później, czy właściwie 2 lata później już był facelifting i to auto już było takie bardziej pod lata 90. zaprojektowane. Porsche produkowało ten samochód przez 16 lat i uważam, że w 85 roku to był ten taki sweet spot, czyli on już miał 310 koni i już był świetnie dopracowanym autem, ale jeszcze nie był przestarzały. Jest to samochód bardzo niedoceniany, to ma V8 wolno ssącą pod maską. Ten samochód był znacznie droższy niż 911, kiedy był nowy. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Dzisiaj 911 z tamtego okresu kosztują już bardzo duże pieniądze, a 928 jest moim zdaniem ciągle przed tym swoim wzrostem. Nieprawdopodobne jest to, że ten samochód im szybciej jedzie, tym jest w nim ciszej, spokojniej i prędkości naprawdę znacznie ponad autostradowe sprawiają mu wielką łatwość, co jest niebywałe w 40-letnim samochodzie. Auto mam od 2 lat, znalazłem je w Szwecji, jest w stanie zupełnie oryginalnym, wszystkie elementy wnętrza, lakier są oryginalne, jest moim zdaniem bardzo fajnie zachowany.
To jest autko hiszpańskie. Nazywa się Condesa, czyli po hiszpańsku księżniczka. Hiszpanie produkowali je do wypożyczalni autek na swoich tych ciepłych wyspach. Fabryka na Balearach brała bebechy mechaniczne z fabryki. Citroenów robiła ręcznie na nadwozie. Wyprodukowali 300 sztuk i splajtowali, bo te samochody były 3-4 razy droższe od blaszanego Citroena 2CV, więc to nie miało sensu. Ten jest w idealnym stanie, takim fabrycznym jak wyszedł. Tu nic nie jest poprawiane, nic nie jest restaurowane. Wyciąga 80 na godzinę, do tego wyciąga jakieś 9-10 litrów na setkę.
Zupełnym farbem znaleziona Super Express z 94 roku i na jedynce jest tor Pershinga. Warszawski Służewiec pod kontrolą Pruszkowa. A w środku autogiełda, autokomisie, GNP Nodzak Trade. Na ulicy Sikorskiego można było zakupić BMW 524 Turbo Diesel z 89 roku z przebiegiem 85 tysięcy za 272 miliony złotych. Fiat Tipo 1.4 z gwarancją 192 miliony złotych. Tak? Albo nie czekać, po prostu aż samochód spłynie ci z nieba i po prostu kupić na raty Poloneza. Także zapraszamy na prasóweczkę, będziemy je teraz wozić przez dłuższy czas, każdy może przyjść i sobie Kurier Express obejrzeć.
We're driving cars on the Mars tonight. We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go.
Jak już pewnie mogliście zauważyć na przebitkach, do grona fundacyjnego sprzętu zawitał zupełnie nowy nabytek. Wyposażyliśmy się w hulajnogę elektryczną. Potrzebny jest nam taki sprzęt po to, żeby dość szybko się poruszać, bo jednak tych kilometrów się dużo robi. Imprezy są na dosyć sporym terenie, odległości pomiędzy wjazdem a wyjazdem są dosyć duże. Szukałem dostawcy, żeby w razie czego zrobić to na zasadzie współpracy i udało się. Firma polska Barrel Poland mają w swojej ofercie również w hulajnogi Motusa. To model innej marki, czyli Ruptor Raptor R1. Bardzo fajna, bardzo solidna hulajnoga, duża bateria, amortyzacja z przodu, amortyzacja z tyłu. Czy się sprawdzi na żwirku, tego jeszcze nie wiemy, czekamy na pierwsze spotkanie, ale na dzisiejszej imprezie na torze wyścigów konnych spisała się wyśmienicie. Zarówno Tomek od ustawiania samochodów, jak i ja korzystaliśmy naprzemiennie i jest naprawdę super. Jesteśmy w stanie w ciągu kilku chwil dojechać z jednego krańca spotkania na drugi, więc naprawdę uważam, że to bardzo dobra decyzja. Przy okazji podziękowania dla patronów i patronek, bo to właśnie dzięki Wam jesteśmy w stanie sobie pozwolić na zakup takiego sprzętu. I jeszcze raz ogromne podziękowania dla firmy Barrel za dobrą cenę na zakup tego sprzętu.
Jest to Volvo TGB 1111, wyprodukowane w ilości 900 sztuk dla armii szwedzkiej. Oryginalnie wyposażone w to działo PVPJ 1110 90 mm. To nie jest replika, to nie jest kopia, to jest atrapa. Tak to się nazywa. Jednakże możemy z tego oddawać strzały z czarnego prochu, tylko w obecności pirotechnika zawodowego, co zresztą raz na jakiś czas robimy. 117 koni w wersji militarnej, 127 koni w wersji cywilnej, obydwie osie blokowane, blokada międzymostowa, zapinanie blokad pneumatyczne. Pomagania nie ma, nie ma takiej potrzeby. Pracuje naprawdę układ dosyć luźno.
To jest rower P4 z 1964 roku, to jest ostatni rok produkcji. Kupiłem go na eBayu na aukcji z dostawą do domu, remontowany przeze mnie w 100%, wyłącznie z lakierem, z mechaniką, ze wszystkim. Blacharka była kompletnie wyremontowana, były chromy nowe kładzione, no i takie mechaniczne różne, czy hamulce, czy poprawienie tam różnych, rozebranie, złożenie z powrotem tych wszystkich mechanicznych spraw poza silnikiem. Silnik jest oryginalny, nigdy nie remontowany, tak jak wyjechał z fabryki.
Trabant 601S z 83 roku w moich rękach od 2 lat. Kupiony w polskim Polmozbycie w Ostrołęce. Od nowości w Polsce. Miał zrobioną blacharkę, doprowadzamy go mechanicznie. Bardzo dobre auto wbrew pozorom. Można się śmiać, że Trabant nie rdzewieje, rdzewieje, lubi rdzę. No jeździmy na wszystkie zloty jak można, tak? Jak dajemy radę, jak akurat dziadek nie strzela focha, to jesteśmy wszędzie tam, gdzie jesteśmy w stanie dojechać. Przez chwilę był naszym daily rzeczywiście, ale to jednak mordęga, zwłaszcza zimą to była mordęga.
Tak prezentuje się Youngtimer Kawa i Samochody 2023 w naszym wydaniu na Torze Wyścigów Konnych na Służewcu. Dla nas to też był taki egzamin i takie sprawdzenie tej lokalizacji, ale też jesteśmy bardzo ciekawi Waszej opinii odnośnie tego miejsca i dajcie nam znać koniecznie, czy tu w komentarzu na dole, czy gdzieś tam w wiadomości prywatnej na Facebooku, co sądzicie o tej miejscówce i czy na przykład środowe spotkania tutaj w kolejnym sezonie to jest dobry pomysł, czy nie. A co do obiecanej niespodzianki na koniec tego materiału, to chciałem Wam powiedzieć, że jeśli pamiętacie filmik sprzed sezonu na temat tego, co powinniście wiedzieć o cyklicznych spotkaniach, to tam mówiłem o tym, że w połowie sezonu nasza lokalizacja na cykliczne spotkania pod stadionem się zmieni. Zostaniemy na Błoniach, ale przesuniemy się bliżej Alei Zielenieckiej. Okazało się, że ta informacja jest nieprawdziwa. Podpisaliśmy aneks zmieniający nasze porozumienie i już 26 lipca spotykamy się ponownie na Błoniach PGE Narodowego w naszej starej, dobrej lokalizacji, czyli na tej działce, którą wszyscy znamy, na tym żwirku naszym klasycznym. Jeśli chodzi o ten materiał, to również by było na tyle. Kawa i Samochody 2023 w wydaniu Fundacji Youngtimer Warsaw wyglądała właśnie tak. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Ogromne podziękowania dla naszych partnerów strategicznych, dzięki którym możemy realizować takie wydarzenia na takim poziomie, że mamy toaletę, mamy zabezpieczenie medyczne, mamy ochronę. Wy nie płacicie za wejście ani za wjazd. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.